Oskar Kolberg, dzieła wszystkie, radomskie. Pokorna i pyszna. Słońce, miesiąc, gwiazdy i tak dalej. Ożenił się chłop, wdowiec ze wdową, a ta kobita miała córkę. I un miał swoją córkę. Tak una, ta kobita, swojej córce podchlibiała. Dobrze jeść dawała, pięknie ubierała i długo sypiała. A tej pasierbicy, sierocie, dokucała. Robić i bardzo kazała, jeść nie chciała dawać. Obudziła ją do dnia i kazała iść po ogień. Tak ona biedna idzie, idzie, aż do lasu. A tu się w lesie świeci w chałupie ogień. Ona przychodzi do tej chałupki i mówi: niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. I odpowiedzieli: na wieki wieków amen. A tam w tej chałupce były słońce, miesiąc, gwiazdy, wiatr, mróz, deszcz. Wszystko było, ale człowieka nie było. Tak ona mówi: moi panowie, bo się zrobili tak, jakby ludzie byli. Zebyście mi tys ognia pozwolili. Tak ci odpowiadają. A i owszem, ale i się pytają: moja dziewczyno, który z nas najładniejszy? A ona odpowiedziała: wszyscyście panowie ładni. Ale przecie musi ktoś być z nas ładniejszy. Nie, boście jednakowo ładni. Tak do trzeciego razu. I unii kazali nabrać ognia. Gdzie ino może zmieścić? I w zapaskę, i za pazuchę, i w garnek. Ale jak przyniesiesz ten ogień do domu, to wykop w stodole dół w sklepisku i wsyp ten ogień tam i przykop. A pójdziesz tam rano na drugi dzień i odkop, to będziesz widziała, co tam będziesz miała. Tak una swoim porządkiem ogień w domu przyniosła, napaliła, a ojcom nie powiedziała, że tam dużo ognia wsypała do dołu, bo i nie kazali powiedzieć. Posła na drugi dzień raniutko do tego dołu. Odkrywa, a tu ma pełniutko złota z tego ognia. Schowała to i nikomu tego nie pokazywała. Najlepsze życzenia z okazji Ogólnopolskiego Dnia Etnografii, Etnologii i Antropologii Kulturowej składa Robert Bomba, członek Towarzystwa Kulturalnego imienia Oskara Kolberga w Przysusze.